Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie zobaczcie, kogo na kadrze mamy. Słuchajcie, tam parę osób się tam mnie pytało w komentarzach, czy trzymam jeszcze gupiki. Także słuchajcie, mam gupiczki, jak najbardziej trzymam. Tutaj są. A nie pokazywałem ich dlatego tyle czasu, bo słuchajcie, gupikarium z gupikami sobie zrobiłem u dziadków w domu, a ja cały czas byłem w swoim domu, wiecie, tam gdzie mam mieczyki, platki, molinezje, neony, rasbory, a właśnie gupiki sobie przeniosłem tutaj do domu u dziadków, z tego względu, że też tutaj często bywam, więc tutaj również mogę o te gupiczki zadbać. No a teraz, że nie było filmów dosyć długo z gupikami, to akurat wtedy to był taki wyjątek teraz, że mnie nie było dość długo tutaj, więc słuchajcie, no teraz akurat jestem, więc dla Was ten film właśnie nagrywam, a film de facto będzie dla Was do obejrzenia możliwy już dziś wieczorem, bo dzisiaj wieczorem wrócę do swojego domu z powrotem, to dla Was ten materiał opublikuję. Słuchajcie, więc już tyle wstępu. No i zobaczcie, mamy tutaj moje gupiki, jak widzicie, piękne ryby, słuchajcie, no już tutaj pewnie troszkę rybek zdechło niż to, co widzieliście na ostatnim filmie z nimi, ale słuchajcie, no te rybki już u mnie stare są, na przykład ten samczyk, o ten tutaj, co teraz mamy na kadrze, też już nie najmłodszy, o ten czerwony już też dość długo u mnie jest, także tutaj rybki pomału już mi się starzeją, więc te, co padły, to nie padły z choroby, tylko po prostu spadły ze starości na pewno, bo widzicie, gdyby były chore, to mogło być tak, żeby cała obsada padła, a padły tylko najstarsze, te, co są najmłodsze, zostały. O, tu mamy samczyka nowego, słuchajcie, u mnie się on wychował w tym akwarium. Zobaczcie, cały jest taki niebieskawy, z ogonem właśnie takim pomarańczowym w ciapki. Także bardzo ładny, nowy samiec, u mnie od maleńkości. Fajnie, że on tutaj się utrzymał. Ja tutaj wszystko dziadkom wyjaśniłem, jak mają karmić, jak podmianę robić, ile, także tutaj wszystko podczas swojej nieobecności dziadkom wyjaśniłem, zadbali o rybki tak jak się należy. Mamy tu kolejne maluszki tutaj już, także widzę, że wszystko naprawdę fajnie u tych gupiorów tutaj się trzyma. Na roślinki też chyba nie muszę nadawać. Zobaczcie, jaki zagajnik tutaj w tym akwarium zielony. Mam już tutaj bodajże 3 pokolenia gupików. Jedne no to właśnie te dorosłe, drugie takie podrostki.
I trzecie pokolenie takie całkiem maluszków, których jeszcze prawie nie widać, bo siedzą gdzieś tam w tych zielskach poukrywane. Słuchajcie, jest to krzyżówka gupika Endlera z pawim oczkiem. I słuchajcie, tak sobie pomyślałem kiedyś, bo wstępnie myślałem, że jak zrobię akwarium to 72 litry z platkami i tam molinezjami, to że te gupiki będą mogły do nich dołączyć. Ale słuchajcie, tak sobie później pomyślałem, przecież sami widzicie na moich filmach, jakie te platki i molinezje są spore ryby, sporych rozmiarów, a gupik krzyżówka, akurat ta, którą ja mam, Endlera z pawim oczkiem, akurat nie jest gupikiem największym, bo wiecie, gupiki Endlera stricte są małymi rybami, a to już gupik pawioczko. Czysty pawioczek jest po prostu większy. O, a tu mamy takiego samca Endlera stricte Blue Japan bodajże. Tutaj, to ten, o, Blue Japan. Także to jest taka krzyżówka, mniejsza odmiana. To nie jest ten duży gupik stricte pawioczek, ten większy rozmiarowo, tylko to jest ta krzyżówka. I te gupiki są takie no, średnie, podchodzące pod małe, one są wielkości bardziej endlerki niżeli pawioczka. I słuchajcie, mam takie obawy, że te moje platki i molinezje, które jak wiecie z moich filmów doskonale są dosyć dużymi rybami, żeby po prostu ich nie ganiały za bardzo. A wiem, że często ryba, która jest większego rozmiaru, lubi pogonić rybę mniejszego rozmiaru, więc gdyby to były czyste pawioczka, te większa odmiana gupików, to pewnie bym ich tam wrzucił po prostu bez żadnego najmniejszego zająknięcia, bo wiem, że stricte platki i molinezje z gupikami tam mogą żyć, no ale ze względu na to, że to jest właśnie ta odmiana <clears throat> mniejsza gupików, no to właśnie przez to się boję tutaj, żeby po prostu te gupiki nie ucierpiały przy tych platkach i molinezjach. Także jak wiecie, czy one tutaj mogą być, te gupiki tej wielkości z platkami i molinezjami, no to bardzo proszę o informację w komentarzu. Jak oczywiście większość będzie komentarzy, że mogą być, no to je tam zawiozę i po prostu przerzucę do 72. A jeśli napiszecie, że raczej nie, no to tutaj będą, słuchajcie, naprawdę nic się im tutaj też nie dzieje. Rozmnażają się, rosną, starości dożywają, także nic się nie dzieje. A jeszcze mam u siebie w domu <clears throat> parę narybków gupika, takich już też podrastających. To najwyżej bym sobie tutaj dowiózł do dziadków, do tego akwarium tutaj i miałbym tutaj takie stricte gupikarium z potężną ilością zieleni tutaj, także tu również narybek ma gdzie przetrwać, także te gupiki tutaj się spokojnie również mogą rozmnażać i nie ma żadnego problemu i to widać po prostu, że się rozmnażają i wszystko naprawdę z nimi super tutaj jest.
No i co mogę powiedzieć o roślinach? No zobaczcie, ile zielska, kapusty tutaj bez liku. Oczywiście żartuję, to nie jest kapusta, <laughs> to jest rożdżyca, mech. Także głównie te dwie rośliny tutaj przeważają, rożdżyca i mech. No i myślę, że taka ciekawa wyszła z tego aranżacja akwarium. No i tak tutaj wygląda, tak się miewają gupiczki. Jak praktycznie może dowiozę tutaj do tego akwarium jeszcze ten dorastający narybek, będzie ich tutaj więcej. Na pewno tam jeszcze z tych narybków, co mi dorastają u mnie w domu, będą samice, więc tutaj na pewno jeszcze tych maluchów będzie sporo. A jeżeli napiszecie mi po prostu, że mogę je wpuścić do tych moich wyrośniętych platek i molinezji, to bardzo chętnie je tam też przeniosę i będę miał takie w dużym akwarium żyworódki, platki, molinezje i gupiki. No w sumie nawet tak bym chciał, bo tam zawsze wiecie, w większym akwarium to i tym by było lepiej i tamte też by tego nie odczuły, no bo tamtych wbrew pozorom nie jest jeszcze aż tak dużo. Ale to słuchajcie, tak jak mówię, no te gupiki są dosyć, widzicie, mniejszych rozmiarów od zwykłego pawioczka i przez to się właśnie boję, żeby tam te moje przerośnięte molinezje i platki nic im nie zrobiły. Ale jak chodzi o gupiki, no to zobaczcie, wszystko naprawdę, wszystko w porządku, rybki pływają jak się należy, żadnych oznak choroby. Robiłem tutaj podmiankę, także soli do wody też trochę dostały, jak to żyworódki lubią. Także wszystko naprawdę tutaj u gupików jest w jak najlepszym porządku. W każdym prawie akwarium, jakie mam, poza narybkiem i akwarium z neonami i razborami, w każdym akwarium innym prawie mam narybek. Już jakiś tam trochę narybku, także naprawdę na rozród w moich akwariach teraz nie mogę nadawać. Nie chodzę po sklepach, no bo wiecie, jaka jest sytuacja teraz obecnie. Wszyscy apelują siedzieć w domu, więc siedzę w domu i naprawdę widzę, że odkąd nie chodzę po sklepach, nie kupuję nowych ryb, które mogą mieć jakieś tam pleśniawki, ospy i jeszcze nie wiadomo co. Naprawdę ryby super żyją, rozmnażają się bez żadnych chorób. Pilnuję się, dbam o podmianki, o filtrację i tak dalej, i tak dalej, o naświetlanie akwarium dla roślin. No i efekty są sami, zobaczcie jakie w każdym akwarium, także bardzo, bardzo się cieszę. Wiem, że tutaj ktoś mi napisał, że mi dźwięk strasznie faluje przy nagrywaniu, ale słuchajcie, jeszcze raz to powtórzę. Nagrywam innym sprzętem niż do tej pory. No i tu niestety wiem o tej trochę wadliwej działalności dźwięku, no ale nie jestem w stanie nic na to zrobić. Uwierzcie mi, że gdybym mógł, to bym naprawdę to poprawił. No niestety chyba się nie da poprawić tego dźwięku. Ale słuchajcie, naprawdę zobaczcie, nagrywam tym sprzętem, bo zobaczcie, jaki obraz mamy wyrazisty. Także naprawdę więcej szczegółów widać, jakieś zbliżenia można porobić. Także dlatego nagrywam tym właśnie sprzętem. No słuchajcie, z takich spraw jeszcze poza gupikami, bo jak widzicie wszystko u nich w porządku, pływają, rozmnażają się, są maluszki kolejne. Także no poza gupikami mniej przyjemna sytuacja dla mnie. Dzisiaj moja papuga falista Olaf, no niestety słuchajcie, siedzi, o tak Luna tutaj siedzi koło mnie i potwierdza. No niestety spadł z patyka, bo jak wiecie, on z moich filmów o Olafie, on ma francuskie pierzenie, miał. Spadł z patyka w klatce, no i niestety uderzył głową o posadzkę w swoim domku, w swojej klatce, no i niestety chyba sobie coś niestety zrobił w kręgosłup albo w szyję, no i niestety ptaszek odszedł z tego świata, także zostałem tylko z Luną, jak chodzi o papugi, z moją piękną nimfą. No a jak chodzi o Olafa, no to już niestety trzeba go pożegnać, także o Olafa już więcej nie pytajcie, bo niestety Olaf dzisiaj opuścił nie tylko moją hodowlę, ale i ziemskie życie, także no. A widać było, że się męczył, bo słuchajcie, no z piór mu krwawiło, także no ta papuga była chora od urodzenia i fakt, że tyle i tak pożyła, to i tak jest cud, uważam. No także o Olafa już nie pytajcie, o papugę falistą, bo Olaf dzisiaj już opuścił ziemskie życie, także no niestety papuga falista już oddała życie i tyle. Także po Olafie już zostało mi tylko trochę karmy i pusta klatka. I tyle. Także słuchajcie, tym niezbyt fajnym akcentem kończymy. A na otarcie łez jeszcze pokażę Wam Lunę. Także zobaczcie, tutaj jest Luna, widzicie, jak zawsze cała zdrowa, piękna. No a Olafa już niestety nie ma z nami, także z Luną, o Lunie też postaram się, już nie dzisiaj, ale postaram się w jak najszybszym czasie również zrobić materiał stricte o właśnie nimfie, o Lunie, ale nie obiecuję, kiedy wyjdzie, bo jeszcze sam nie wiem, kiedy będę miał znowu czas, żeby nagrać coś stricte o papudze. Ale słuchajcie, także zostaliśmy tylko ja i Luna, jak chodzi o papugi. Olaf już od dzisiaj opuścił ziemskie życie i przy okazji moją hodowlę. Także tym niezbyt miłym akcentem, jeśli chodzi o śmierć Olafa, mojej papugi falistej, kończymy ten materiał. Także za oglądanie gupików i teraz Luny, która czuje się świetnie, jak widzicie. Dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć.